Praca z tym, co masz w tym momencie, to często więcej niż w ogóle potrzebujesz. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Wracając do takiego konceptu, który raz omawiałem, czyli stretching, czyli praca z tym, co mamy. Stretching nazwał to Kapitan Sindbad, którego lubię czasem oglądać. Ja to nazywam praca z tym, co mamy. Zacząłem coraz częściej myśleć o tym koncepcie w kwestiach tego, co robię. I też jeśli chodzi o filmy, produkcję filmów, zawsze szukałem kolejnego sprzętu, który mógłbym kupić. Zawsze starałem się myśleć o tym, jaką by tu kamerę kupić, żeby ten obraz był lepszy, żeby zrobić film, żeby mieć lepszy dźwięk, oświetlenie, pierdoły takie. Ale też nie chciałem za dużo wydawać oczywiście, bo staram się, żeby ten kanał finansował siebie, czyli te nikłe zarobki staram się inwestować w nowe sprzęty, które tu kupuję, czy nowe rzeczy. I gdy tak oglądałem te różne kamery, pierdoły, patrzyłem, co one mogą dać, jaki obraz, to też zacząłem trochę grzebać w postprodukcji, jak mogę poprawić kolory w swoich filmach. I słuchajcie, z tym, co mam tu, tak naprawdę mogę zrobić takie piękne filmy, gdy trochę pogrzebię w color gradingu, czyli zmianie po prostu kolorów na bardziej intensywne, czy to bardziej po prostu ładniej wyglądające, że to jest niesamowite, jak ten obraz się zmienia. Nagle to, co wychodzi z tej samej kamery, z którą kupiłem 4 lata temu i która wcale nie była jakaś super świetna na tamten czas nawet, jest piękne. I to, jak często po prostu nie zauważamy tego, co możemy zrobić z tym, co mamy, to jest ta kwestia, o której chciałem dzisiaj pomówić. Taka mała rzecz, jak na przykład właśnie nauczenie się nowych umiejętności, czy spojrzenie w sferę, w której wcześniej nie grzebaliśmy, żeby poprawić jakość tego, co robimy, jakość tego, jak pewne rzeczy robimy, doszkolić się w pewnych rzeczach, które robimy, małej funkcji, której wcześniej nie używaliśmy, może zmienić totalnie to, jaki robimy produkt, jaki dajemy obraz, jaki dajemy content. Ja to mówię z perspektywy tej contentu i filmów, ale można to oczywiście do wielu innych rzeczy dołożyć. Na przykład, gdy zaczniesz w swojej pracy biurowej używać kalendarza bardziej, jakby to powiedzieć, bardziej skutecznie, czy bardziej w pełni niż tylko do posiadania tam załącznika, że masz spotkanie, gdy zaczniesz lepiej używać często narzędzi, które masz i które leżą, biurowych narzędzi, darmowych narzędzi w swojej pracy w domu, czy biurowych narzędzi w swojej pracy w biurze, To są te małe zmiany, które dają duże rezultaty i to są te zmiany, na które wcale nie potrzebujemy wydawać wielu tysięcy złotych na nowy, świetny sprzęt. Nie musimy wydawać tysięcy złotych na kurs, bo równie dobrze często te rzeczy, których możemy się nauczyć, są dostępne na YouTubie. Na przykład ten cały color grading, który zacząłem robić, jest... Zawsze mi się wydawało, że to jest takie skomplikowane i takie trudne. Obejrzałem 3 filmy na YouTubie, już wiem, jak to robić. To jest żadna filozofia. I niesamowite, jak to mała rzecz, taka mała nowa umiejętność, taka małe nowe grzebanie w innej sferze może sprawić, że nasza jakość, nasze produkty są lepsze. I też od razu jest też motywacja do dalszej pracy, od razu jest motywacja do robienia więcej, do robienia lepszych rzeczy. I to jest to, do czego chciałem Was zachęcić. Patrzenie na to, co mamy w tym momencie i działanie z tym. Często działanie z tym, co jest w tym momencie, plus jakaś dodatkowa wiedza, plus trochę więcej czasu poświęcone, daje dużo lepsze rezultaty niż, dajmy w moim przypadku, kupno nowej kamery. I cóż, może kolory byłyby trochę lepsze, wychodzące prosto z niej, ale wciąż byłbym, jak to powiedzieć, wciąż byłbym, ale wciąż nie wiedziałbym nic o color gradingu, wciąż nie wiedziałbym, jak to robić, wciąż nie wiedziałbym, jaki to ma sens. I teraz na przykład kupię za jakiś czas nowy sprzęt, będę miał dużo więcej umiejętności, żeby go lepiej wykorzystać. I dlatego chcę zajechać ten sprzęt do końca, chcę wycisnąć. Gdy nauczysz się wyciskać 100% z tego, co masz, gdy przyjdą zasoby na lepsze rzeczy, często te lepsze rzeczy lepiej wykorzystasz, niż jak zainwestujesz te zasoby teraz w lepsze rzeczy, które potem cię tak jakby przyblokują. Nie będziesz wiedział, jak pewne rzeczy robić. Mówię tu wszystko z perspektywy akurat filmowania, kamery, edytowania, ale możesz to przełożyć na wiele innych dziedzin. Oczywiście tam, gdzie Tobie to jest potrzebne, tam to przełóż. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe zrobili nam tutaj Flow Park, na którym starałem się pobić rekord w utrzymaniu się na drążku. Niestety dzisiaj te warunki nie są najlepsze. Śliski strasznie drąg i nic z tego. Następnym razem. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam, cześć.